Gościem Radia Katowice jest profesor Marek Sitarz z Katedry Transportu i Informatyki Akademii W S B w Dąbrowie Górniczej. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, temat chorzowskiej estakady od ponad tygodnia budzi emocje nie tylko w tym mieście, ale także wśród mieszkańców województwa śląskiego. Armagedonu komunikacyjnego chyba nie ma. Kierowcy jakoś sobie radzą, choć korkują się drogi objazdowe. Ale na rynek wejść nie można, cierpią przedsiębiorcy, a mieszkańcy zadają sobie pytanie, czy można było tego uniknąć. Czy przed otrzymaniem ekspertyzy zalecającej zamknięcie obiektu ze względu na to, że w każdej chwili może się zawalić, można było opracować plan awaryjny.
Znaczy ja sądzę, że decyzja o zamknięciu tego ważnego punktu dla Chorzowa i Śląska była, tak bym powiedział, potrzebna i niezbędna, bo bezpieczeństwo jest na pierwszym miejscu. Oczywiście myśmy wiedzieli, znaczy, że ten okres gwarancji mija właśnie w tym roku i ta estakada, jak również wiele innych estakad czy mostów w, w Polsce, no, wymaga no, przeglądów dobrych, takich, które będą gwarantować, że my nie będziemy zaskakiwani. Oczywiście te kontrole, one są tam co roku, co pięć lat i, i kwestia, że trzydzieści procent polskich mostów i estakad jest starszych niż pięćdziesiąt lat. I my również powinniśmy zdawać sobie sprawę, że one były projektowane na inne warunki. Teraz mamy inne obciążenie, znaczy natężenia ruchów, mamy inne obciążenia na oś, jak również dla mostów stalowo-betonowych największym problemem są chemiczne odlodzanie, tak bym powiedział, zimowe, gdzie to korozja swoje czyni i to bardzo niebezpiecznie.
Panie profesorze, czy to oznacza, że wkrótce więcej obiektów w Polsce, mostów, estakad może zostać zamkniętych ze względu na to, że są w fatalnym stanie?
Znaczy my y, spodziewamy się, że ta, y, takie sprawy będą występować coraz częściej, bo wraz z wiekiem te mosty, y, tak bym powiedział, oprócz y, tego, że są więcej obciążone, one będą, coraz są starsze i te sprawy będą y, no, następować. Z tym, że władze miasta, województwa, czy w ogóle władze odpowiedzialne za te sprawy mostów i wiaduktów powinny to wcześniej przewidywać.
Remont estakady, modernizacja miała miejsce ponad dziesięć lat temu. dziesięć lat obejmowała gwarancja. Wojewódzki Inspektor na, i Nadzór Budowlany nakazał samorządowi zabezpieczenie zamkniętej estakady w Chorzowie. Władze Chorzowa mają na to czas do końca sierpnia. Rozumiem, że tu nie chodzi o ratowanie estakady jako obiektu, ale o ratowanie zdrowia i życia ludzi, zabezpieczenie przed tragedią.
Znaczy tutaj znowu powiem, że władze miasta i nie tylko, bo to władze miasta same sobie z tym nie poradzą, to nawet władze wojewódzkie, to władze centralne, bo jest kwestia następująca, żeby ten problem rozwiązać w jakiś sposób, na pewno trzeba będzie go rozwiązać razem z mieszkańcami, ale oprócz tego ktoś powinien przygotować ekspertyzę, a dokładnie jakiś zespół, który powie, jakie warianty są w ogóle możliwe. Czy możliwe jest na przykład modernizacja i naprawa tego mostu, bo to jest kwestia bardzo ważna. Czy ten maks, w drugą stronę wariant, że należy go rozebrać. No i jest ten trzeci wariant, że będzie prowizorka przez najbliższe pięć, dziesięć, piętnaście lat. I tu
Tylko uzyskanie tej, takiej ekspertyzy też zajmie sporo czasu.
ja bym powiedział tak, my musimy tutaj tą eksperty-, ekspertyzę zrobić wielowątkową. To oprócz ekspertyzy czysto technicznej, która wykaże, jaką metodę przyjąć dla naprawy tego mostu, to również powinniśmy ocenić tutaj zagrożenia, ryzyko i jak, jak to ma wpływ na bezpieczeństwo, ale oprócz tego powinniśmy przeanalizować kwestie finansowe i dlatego potrzebny jest taki zespół, który przygotuje władzom miasta, władzom wojewódzkim różne warianty i wtedy dopiero według mnie można przyjąć, podjąć decyzję, co dalej.
Spodziewa się pan, że ten obiekt po prostu będzie z tego względu zamknięty przez kilka miesięcy? Nie będzie ruchu ani kołowego, ani pieszego, ani tramwajowego?
Ja powiem, że nie znam dokładnych wniosków z tej analizy, ale jeżeli to zostało zamknięte natychmiast, to no, mam, miałbym wątpliwości, jako ja podjąć decyzję, nie znając ryzyka, że, to, że tam mogą zginąć ludzie, albo że może być jakaś katastrofa w ruchu lądowym. W związku z tym jest to trudna decyzja i z punktu widzenia inżynierskiego niezbędna jest taka przygotowanie no, materiałów do podjęcia tej decyzji.
Zamknięcie estakady wywołało dyskusję wśród mieszkańców. Władze Chorzowa poinformowały, że zastanawiają się nad rozbiórką obiektu, a część mieszkańców Chorzowa nie chce już estakady, wolą przestrzeń dla mieszkańców. Tyle, że Chorzów nie ma obwodnicy, a jej budowa będzie bardzo kosztowna i myślę, że tutaj mówimy o miliardach, a nie milionach złotych.
Powiem, że jednym właśnie z tych wariantów, o których jest mowa, to jest powrót do pięknego centrum miasta Chorzowa, który był przed budową estakady, przedwojenne, piękne centrum, tak jak to inne miasta mają. I wydaje mi się, jest to jeden z możliwych wariantów. Każda, tak bym powiedział teraz, modernizacja, naprawa, czy obwodnica, czy inne Kombinacje będą no, bardzo dużo kosztowały, bo, bo sam, sama tylko sprawa w Polsce korozji związana z korozją to jest około trzy procent dochodu narodowego, bo korozja jest no, tym czynnikiem, który bardzo przyspiesza zmniejszenie trwałości tych obiektów transportowych. I ten wariant, że, że to będzie obwodnica, to również powinien być przeanalizowany z, z punktu widzenia tych trzech przypadków, włącznie z finansowym.
Pod estakadą jeżdżą natomiast pociągi. Kolejarze mówią, że to bezpieczne. Czy rzeczywiście tak jest, panie profesorze?
No bo jeżeli nie byłoby estakady, albo jest estakada, to nie ma problemu, bo po, pociąg jedzie po torze, który nie jest w cudzysłowie zagrożony, ale jeżeli ta estakada, no coś się by jej stało, to sobie nikt chyba nie wyobraża, że da zgodę, że nagle się może przed pociągiem coś no, spaść, zawalić i tutaj jest duże niebezpieczeństwo. Oczywiście teraz, jak jest zamknięta estakada, jest prawdopodobieństwo tego zdarzenia jest dużo mniejsze, ale zawsze to jest możliwe.
Panie profesorze, i na koniec jeszcze jedno pytanie, bo estakada bardzo nie służy przedsiębiorcom i mieszkańcom Chorzowa. Ulica Wolności w Chorzowie też jest już, można powiedzieć, wymarła. Czy ta sytuacja szkodzi miastu?
No, na pewno, znaczy jest to, ja uważam, największy aktualnie problem i dla Chorzowa, jak również dla całego Śląska, bo to jest podstawowy punkt, znaczy centrum przesiadkowe i ważny punkt, jeżeli chodzi też o kwestie kulturalne, handlowe. No bo teraz ja osobiście trudno mi wyobrazić wyłączenie tego centrum z działalności kulturalno-gospodarczej, no, takiej społecznej. Miasto bez centrum to przypuszczam przez najbliższe, jeżeli by było to zamknięte przez tam ileś najbliższych pięć dziesięć lat, to będzie, tak nie powiem, że umierało, ale no, no, takiego przypadku chyba jeszcze nie, nie mieliśmy tutaj i na Śląsku, i, i, i w Polsce, żeby centr, nagle centrum przesiadkowe i centrum kulturalno, tak bym powiedział, handlowe zniknęło.
I tutaj musimy postawić kropkę. Będziemy oczywiście w Radiu Katowice informować o sytuacji, o rozwoju sytuacji związanej z chorzowską estakadą. Moim i Państwa gościem był dziś profesor Marek Sitarz z Katedry Transportu i Informatyki Akademii W S B w Dąbrowie Górniczej. Dziękuję za rozmowę i spotkanie.
Dziękuję bardzo.